Witajcie, dzisiaj chciałbym z Wami porozmawiać na temat bezpieczeństwa. Yy, wiadomo, sezon się zaczął. Yy, chodzi mi głównie o koło ratunkowe. Yy, sezon się zaczął, yy, tak jak powiedziałem, i yy, dużo ludzi wypłynie na wody. Teraz yy, biorąc pod uwagę to, że mnóstwo ludzi yy, do piętnastu koni nie ma uprawnień, często gęsto nawet nie zaznajomili się z zasadami bezpieczeństwa. Dlaczego mówię o kole ratunkowym? Mówię dlatego, że koło ratunkowe jest jedną z podstawowych rzeczy, które praktycznie mówiąc w sytuacjach, nazwijmy to, nieprzewidzianych, potrafi człowiekowi uratować życie. Koło ratunkowe zawsze musi być w miejscu dostępnym, nie gdzieś tam w lukach pochowane, nie gdzieś tam przykryte jakimiś materacami lub coś w tym stylu. Na wierzchu, w miejscu jak najbardziej dostępnym. Może być z boku jednej burty lub drugiej burty, na rufie lub na dziobie lub na pokładzie, ale w miejscu naprawdę dostępnym, łatwo dostępnym. Teraz następna kwestia. Dużo ludzi ma koło ratunkowe, ale nawet nie ma pojęcia, jak tym kołem ratunkowym się posługiwać. Więc w tym momencie pokażę Wam szybko, jak to po prostu zrobić. Ja mam koło zamontowane na rufie. Jest za-, założone praktycznie spięte na takim yy, mocowaniu. Praktycznie mówiąc jedno odczepienie i już mamy koło praktycznie mówiąc do, do, przygotowane. Teraz będę tym kołem rzucał. Tu mamy rodzaju, rodzaj buchty i praktycznie mówiąc linka zostaje na pomoście. Koło ratunka, ratunkowe możemy chwycić za linkę, żeby rzucić, lub możemy chwycić w ten sposób. Nie ma znaczenia. I teraz wykonujemy rzut. Rzucamy, yy, praktycznie mówiąc, sytuacje są różne. Jedni ludzie umieją pływać, drudzy nie. Jedni mają kamizelkę, drudzy nie. Staramy się rzucić jak najbliżej yy, osoby, która znalazła się w wodzie i praktycznie mówiąc, w zależności od nurtu, jeżeli jest, jeżeli jest silny nurt, starajmy się rzucić za, bo go nurt będzie ściągał. On może nie mieć siły, do, żeby dopłynąć do, do tego koła ratunkowego, co jest bardzo ważne. Jeżeli jest woda stojąca, no to jak najbliżej, żeby on mógł chwycić się yy, tego koła. I mniej więcej właśnie tak wygląda rzut kołem ratunkowym. Jest to rzut na około dziesięć piętnaście metrów i wtedy taką osobę, proszę bardzo, możemy spokojnie do siebie doholować.
I w ten sposób jesteśmy w stanie komukolwiek uratować życie. Myślę, że każdy to zaobserwował i zrozumie mój przekaz, że na wodzie najważniejsza sprawa jest jaka? Bezpieczeństwo. Dziękuję, to na razie tyle. Subskrybuj moje filmy, bo warto. Będzie ich jeszcze więcej i na pewno będziesz zadowolony.